Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota tygodniowego. Zobaczymy, co się wydarzy od pierwszego do szóstego lutego dla wszystkich znaków zodiaku. <clears throat> Najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Baran, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku barana? Co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku barana? No tutaj karty mogą wskazywać na mm, takie sytuacje, w których na przykład, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w trakcie jakiegoś wyjazdu, jakiejś podróży, w trakcie przemieszczania się możecie kogoś poznać. Ym, możecie poznać osobę, która Was oczaruje i będziecie czuć do tej osoby takie bardzo duże e, przyciąganie. E, ta, może też się zdarzyć taka sytuacja, że właśnie podczas jakiegoś wyjazdu poznacie osobę, z którą też będziecie mieć taki krótki romans. Mogą być też takie sytuacje u Was, że w czasie do tego szóstego lutego pewne kwestie, pewne sprawy nabiorą takiego rozpędu. Wreszcie zaczniecie coś robić, coś działać, zacznie, wreszcie zaczniecie coś tworzyć, tylko i wyłącznie polegając na swoich umiejętnościach, bo karta Maga mówi o, o swoich własnych umiejętnościach, o takiej kreatywności, o tym, co Wy tak naprawdę potraficie tutaj zrobić, co potraficie dokonać. Tak więc u osób spod znaku barana będzie to całkiem ciekawy tydzień. To teraz osoby spod znaku byka. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Byk, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Byk, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku byka? Byk, do szóstego lutego, co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują jakieś kwestie urzędowe. Jeżeli w tym tygodniu do szóstego lutego zamierzacie podjąć jakieś takie bardzo poważne decyzje, które są powiązane albo z dziedziczeniem, z jakimiś spadkami, z jakimś zakupem nieruchomości, to tutaj musicie uważać na mężczyznę, który prawdopodobnie bierze w tym pośrednio jakiś udział Bądź też to karta może przedstawiać osobę piastującą jakieś stanowisko w urzędzie, że ten osobnik, ten mężczyzna może nie do końca być w stosunku do Was uczciwy. Uważajcie też na swoich jakichś, nie wiem, potencjalnych kupujących, jeżeli akurat sprzedajecie mieszkanie bądź sprzedajecie coś bardzo cennego. Jeżeli natomiast w, w tym tygodniu część z Was zamierza, nie wiem, założyć jakąś własną działalność gospodarczą, jakąś spółkę, wejść w jakąś współpracę, to tutaj karty też mówią o tym, żebyście nie do końca ufali temu mężczyźnie z tego względu, że on może chcieć Was tutaj troszeczkę zmanipulować. Tak więc byki do szóstego lutego powinny uważać, jeżeli podejmują jakieś bardzo takie poważne decyzje powiązane właśnie z dużymi wydatkami. To teraz bliźnięta. Zobaczymy, co tutaj u bliźniąt. Bliźnięta, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Bliźnięta, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Bliźnięta. No tutaj karty mogą wskazywać na mm, jakąś propozycję płynącą od faceta, od waszego ex, od jakiegoś kolegi, od kogoś, kto się wam bardzo podoba, kto jest osobą dla was bardzo atrakcyjną wizualnie. To tutaj karty pokazują, żeby tej osobie nie ufać, bo w tym tygodniu poczujecie się przez tą osobę po prostu oszukani. Są tutaj drzwi, które stoją przed wami otworem. Ktoś was chce w coś nowego wprowadzić, nie wiem, czy to nawet wejść w jakąś relację, pokazać coś innego, z tym, że ta osoba tutaj nie do końca jest szczera. W tej sytuacji akurat szukałabym takiego podwójnego dna. Tak więc osoby spod znaku bliźniąt w tym tygodniu do szóstego lutego nie ufajcie do końca albo waszemu jakiemuś byłemu partnerowi, bądź też facetowi, który się wam bardzo podoba. To teraz raki. Sprawdzimy, co tutaj u raków. Rak, jaki będzie tydzień do szóstego lutego? Rak, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku raka? Rak, tydzień do szóstego lutego. Rak, co się może wydarzyć? Sprawdzimy, co tutaj u Was karty pokażą.
No tutaj karty pokazują, że w, w tym tygodniu będziecie od czegoś um, emocjonalnie odchodzić, coś będziecie zostawiać, bardziej będziecie poświęcać się pracy, być może tej pracy będzie troszeczkę więcej, więcej pracy, więcej obowiązków, ze względu być może na um, jakąś waszą ostrą taką przełożoną, że tutaj kobieta wymaga od was, żebyście na przykład ciężej pracowali, bądź też będziecie chcieli załatwić jakieś sprawy związane właśnie z jakimiś urzędami, to też tutaj karty mówią o tym, że będziecie musieli temu czemuś poświęcić więcej pracy, więcej obowiązków, więcej takiej uważności. Tutaj karty też mogą wskazywać na takie sytuacje właśnie, gdzie na przykład poprzez jakąś kobietę skupicie się bardziej właśnie na pracy. Może ta osoba będzie na Was tak bardzo mm, działała w ten sposób, jak to się mówi, jak płachta na byka, że ze względu właśnie na tą kobietę będziecie chcieli bardziej skupić się na pracy, będziecie um, chcieli więcej czasu spędzać w miejscu pracy, um, bo właśnie ta kobieta będzie miała na Was bardzo negatywny wpływ. Lub też, jak tutaj powiedziałam, w tym tygodniu emocjonalnie może zostawicie jakąś osobę, jakąś kobietę, która jest u Was w pracy i która właśnie ma na Was taki bardzo negatywny wpływ. Może jest to koleżanka, z którą się wiecznie kłócicie, nie potraficie się z kimś dogadać. Może w tym tygodniu akurat już stwierdzicie, że nie warto się emocjonalnie w to angażować. To teraz lwy. Sprawdzimy, co tutaj u osób spod znaku lwa. Lew, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Lew, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Lew, co się może wydarzyć do szóstego lutego? No tutaj karty pokazują, że w tym tygodniu emocjonalnie może będziecie tak mm, bardzo chcieli odpocząć, może macie czegoś przesyt. Karta szóstki mieczy może mówić o na przykład o jakiejś wzmożonej takiej aktywności internetowej. Może będzie tego w tym tygodniu aż tak dużo, że będziecie chcieli po prostu być sami ze sobą, będziecie chcieli coś przemyśleć, bo cała ta sytuacja, to wszystko, co się wokół Was dzieje, po prostu Was może doprowadzać do tak zwanego bólu głowy. Będziecie mieli czegoś serdecznie dość. Tak więc u osób spod znaku lwa karty pokazują takie prawdopodobnie emocjonalne takie wykończenie, chęć pobycia samym ze sobą. To teraz panny.
Zobaczymy, co tutaj u osób spod znaku Panny. Panna, tydzień do szóstego lutego. Panna, tydzień do szóstego lutego. Co może się wydarzyć u osób spod znaku Panny do szóstego lutego? Panna do szóstego lutego. No tutaj karty pokazują, że w tym tygodniu, do końca tego tygodnia odniesiecie jakiś sukces, sukces z tym, że um, początkowo mogą być takie sytuacje, które wy możecie błędnie odebrać. Błędnie możecie odebrać, że coś się skończyło, że wreszcie jakiś etap waszego życia uległ, nie wiem, zmianie, przemianie i z tego względu akurat tutaj świętujecie, cieszycie się, choć musicie pamiętać, że karta szóstki buław to jest takie chwilowe zwycięstwo. Wygraliście bitwę, nie wygraliście całej wojny. A tak więc tutaj możecie odnieść takie prowizoryczne odczucie, że coś, co może źle odbieraliście, może wam się wydawało właśnie, że coś wreszcie się skończyło i z tego względu tutaj świętujecie, a to właśnie pamiętajcie o tym, że to może być tylko um, takie chwilowe tutaj szczęście. To teraz wagi. Zobaczymy, co tutaj u osób spod znaku wagi. Waga, tydzień do szóstego lutego. Co się może wydarzyć do szóstego lutego dla osób spod znaku wagi? Tydzień do szóstego lutego. No tutaj karty pokazują, że w tym tygodniu macie szansę albo zakochać się wzajemnością, z kimś się pogodzić, możecie tutaj mieć jakieś takie bardzo miłe, sympatyczne spotkanie, z tym, że mam wrażenie, że może waszemu otoczeniu ta druga osoba nie do końca może odpowiadać, bo tutaj karta siódemki buław pokazuje, że wy bronicie się przed osądem ludzi z zewnątrz, tego, co was otacza. Być może karta Giermka buław tutaj pokazuje właśnie kogoś dużo młodszego, że bronicie się przed osądem, będziecie bronić tej, nie wiem, waszej miłości, tej drugiej osoby, do której coś czujecie właśnie przed kimś młodym. Lub też tutaj karta może wskazywać na to, że w przyszłym tygodniu, znaczy w tym tygodniu, bo nagrywam to dziś we wtorek, że do końca tego tygodnia, do szóstego lutego, może być taka sytuacja właśnie, że będziecie bronić tego waszego uczucia, tego spotkania, tego, co jest między tobą a tą drugą osobą, przed wejściem w coś zupełnie nowego. Może ty chcesz, żeby to wyglądało tak, jak jest, choć może być taka sytuacja właśnie, że zewnętrzne otoczenie narzuca ci pójście zupełnie inną drogą, pójście zupełnie inną ścieżką. To teraz skorpiony. Zobaczymy, co tu u skorpionów. Skorpion, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Skorpion, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku Skorpiona? Co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku Skorpiona? No tutaj karty pokazują, że osoby spod znaku Skorpiona do szóstego lutego mają szansę otrzymać, nie wiem, jakąś drugą, dodatkową propozycję pracy, może dodatkowe źródło dochodu, z tym, że Wy będziecie tak mm, zamknięci w sobie, będziecie tak, że tak powiem, ograniczeni, że nie potraficie tego dostrzec. Może nie jesteście w stanie wyjść poza waszą taką strefę komfortu, żeby właśnie zobaczyć, że są też inne możliwości, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. I tutaj ta kwestia może być powiązana albo z pracą zdalną, bo szóstka mieczy oznacza to, co jest, że tak powiem, niewidoczne, a co płynie, co się słyszy, jest taki przepływ informacji, tak więc to może być właśnie powiązane z jakąś pracą zdalną, bądź też ta propozycja przyjdzie do Was właśnie skądś z daleka, nie wiem, z internetu, bądź też poprzez um, rozmowę z kimś lub też jakąś wiadomość. To teraz osoby spod znaku Strzelca, o ile, o ile się teraz właśnie w tym momencie nie pomyliłam, ale chyba nie, Strzelec. Zobaczymy, co tutaj u Was do szóstego lutego. A Strzelec, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku Strzelca. Strzelec do szóstego lutego. Co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku Strzelca? No tutaj karty pokazują, że w tym tygodniu być może jakieś kwestie powiązane z tym, co posiadacie, z tym, co macie, z, z finansami, z waszym dobytkiem, wreszcie nabierze Ta branża, ten, ta kwestia waszego życia nabierze, nabierze takiego rozpędu. Wreszcie zacznie się dziać. Będzie natłok informacji, natłok e, takich wydarzeń, które być może zmuszą was albo właśnie do tego, żeby wreszcie coś robić w tej kwestii, bądź też mogą was zmusić do, do jakiegoś wyjazdu, do, do nie wiem, do ruszenia wreszcie naprzód, bo czwórka monet to jest karta, która mówi o tym, że ty siedzisz, masz iść dobrze, pilnujesz tego, aż tu nagle coś się dzieje, osiem buław i musisz wreszcie właśnie ruszyć. O tym mówi tutaj karta Rydwanu. Tak więc u osób spod znaku Strzelca też całkiem pozytywny tydzień. To teraz koziorożce. Zobaczymy, co tutaj u koziorożców. Koziorożec, co się może wydarzyć do szóstego lutego? Koziorożec, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku koziorożca? No tutaj karty pokazują, że koziorożce w tym tygodniu mają szansę na otrzymanie jakichś propozycji powiązane, powiązanej albo z pracą, bądź też ogólnie z jakimś zarobkiem. Jest szansa na zrealizowanie swoich planów, chociaż to może być dla Was coś takiego obciążającego, mimo iż będzie Wam to sprawiało przyjemność, bo karta Asa Kielichów mówi o takich emocjach bardzo pozytywnych. Ja to lubię, to mi się podoba, mimo iż być może właśnie sprawia mi to jakąś ciężkość, może to jest ponad moje możliwości, ponad um, moją taką kondycję fizyczną, ale tutaj karty pokazują, że jeżeli na przykład nie poddacie się tak szybko, udźwigniecie ten ciężar tego, co na Was spadnie w tym tygodniu, macie szansę właśnie pod koniec czuć takie zadowolenie z samego siebie. To teraz wodniki. Zobaczymy, co tutaj u wodników. Wodnik, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku wodnika. Do szóstego lutego, co się może wydarzyć u osób spod znaku wodnika. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie powiązane z waszym miejscem pracy.
W tym tygodniu, nie wiem, czy jest, jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, macie szansę znalezienia tej pracy, chociaż tutaj może Wam ktoś akurat w tym pomóc, z tym, że, że na ogólną decyzję, czy zostaliście przyjęci, czy też nie, będziecie musieli troszeczkę poczekać. Ktoś może będzie musiał ocenić Waszą pracę, czy tak naprawdę nadajecie się na to stanowisko. Tutaj karty też mogą wskazywać, że jeżeli na przykład staracie się o jakieś dofinansowania, jeżeli chodzi o kursy, jakieś szkolenia, ogólnie jeżeli liczycie na jakąś pomoc, to też jak najbardziej macie szansę ją otrzymać, z tym, że um, takiej decyzji finalnej nie usłyszycie do końca tego tygodnia, bo będziecie musieli po prostu na, co, na to troszeczkę dłużej poczekać. To jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Zobaczymy, co tutaj u osób spod znaku ryb. Ryby, co się może wydarzyć do szóstego lutego u osób spod znaku ryb. Ryby do szóstego lutego, co się może wydarzyć, jaki będzie ten tydzień. No tutaj karty pokazują, że może akurat aktualnie jesteście w takim stanie dość depresyjnym, melancholijnym, może czujecie, że jest Wam ciężko, że już nie wytrzymujecie emocjonalnie, że coś jest ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości, że ktoś bliski mógł Wam wsadzić przysłowiowy nóż w plecy, aż tu nagle w tym tygodniu otwierają się przed Wami jakieś nowe możliwości. Może ktoś zechce Wam pomóc, będzie jakaś, jakieś inne wyjście z danej trudnej sytuacji. Tak więc u osób spod znaku ryb, mimo iż może dalej nie wierzycie na pozytywne zakończenie Waszego aktualnego problemu, to tutaj karty pokazują, że jak najbardziej końcówka tego tygodnia może być dla Was bardzo pozytywna. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten tydzień. Wszystkim oczywiście życzę udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!